Możemy? Tak.
Tak, możemy?
Szybciej. Muszę być na spotkanie.
Nie, dziesięć minut, bo my spóźnieni jesteśmy na spotkaniu. To jest ten.
No dobrze.
Tak, możemy? Możemy? Szanowni Państwo, właśnie dotarły do nas wyniki Orlenu i okazuje się, że kwartał do kwartału wystarczy, że Tusk i jego ekipa przyszli do władzy. I wyparowało siedem miliardów. Nie ma. siedem miliardów nie ma. A tu czepia się Funduszu Sprawiedliwości, gdzie ogromne środki zostały wydane na straże pożarne. Publiczne jednostki, z których wszyscy mogą korzystać. Tu siedem miliardów nie ma. Tutaj straże pożarne. Po drugie, są dwa modele wydawania, przekazywania środków publicznych na organizacje trzeciego sektora. Jeden model widzimy w przypadku samorządów Tuska i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zostało wydanych, proszę Państwa, prawie miliard dwieście milionów na projekty typu, ja Państwu przeczytam. Rozpowszechnianie wiedzy na temat branży usług seksualnych, szkolenia anarchistycznych bojówek ulicznych, fundacje właścicieli seks shopów, pogadanki o zmianie płci w, szk- w szkołach i tak dalej, i tak dalej. Ja wykaz tych projektów pokazałem na stronie internetowej. Na to poszło ponad miliard złotych. A z drugiej strony z Funduszu Sprawiedliwości macie Państwo wydatki na szpitale, w których miał się leczyć jeden, którym, jak to się mówi, pierwsze kolano Rzeczpospolitej. No przecież to jest jakieś, proszę Państwa, śmieszne. Czyli musimy zdecydować, no gdzie lepiej wydawać środki. Czy na ochotnicze straże pożarne, szpitale, jednostki publiczne, czy tak jak w przypadku Orlenu pieniędzy nie ma, one wyparowały. Czy na takie właśnie skandaliczne projekty, które Państwu przed chwilą wymieniłem. Po drugie, my jesteśmy przekonani, że to wszystko w tej chwili to są tematy zastępcze, dlatego żeby nie mówić o tym, co jest najważniejsze, czyli o drożyźnie, podwyżkach podatków, nowym podatku migracyjnym, który się właśnie zbliża dzięki Tuskowi i jego ekipie, e, ogromnych stratach, które mamy w związku z zaniechaniem projektów inwestycyjnych, takich jak Centralny Port Komunikacyjny, e, rozszerzenie możliwości handlowych Odry, e, terminale zbożowe, Atom. To są najważniejsze decyzje, które Tusk podejmuje, na którym państwo, na, przez które państwo traci miliardy. No i oczywiście Zielony Ład, czyli nowy sposób na wyciąganie środków z kieszeni wszystkich Polaków, ponieważ jak tego nie zrobimy, to rzekomo ziemia się spali. To są najważniejsze tematy tej kampanii i o tym chcemy jeszcze Państwu dwa słowa powiedzieć.
Szanowni Państwo, tak jak Państwo widzicie, w, w trakcie kampanii wyborczej tematy zastępcze lubią się pojawiać, bo trudno, żeby Donald Tusk, czy też e, Trzecia Droga, czy też inni stawali do debaty w sprawie, która dotyczy wyborów europejskich, czyli pakt migracyjny, zmiana polityki traktatowej, czy chociażby sytuacja ekonomiczna Polski. No, nie jest tajemnicą, że w tym roku, w tym uśmiechniętym roku mamy do czynienia z, z zapowiedzią zwolnień, zwolnień, czy też z kryzysem związanym z, z sytuacją finansową wielu polskich rodzin, podwyżkami, które są w przededniu, czy też ze stratą zarówno sprzedaży detalicznej, jak i zysków P K N Orlen. To pokazuje, że te tematy odchodzą na drugi tor, a w zamian za to realizuje się jakiś scenariusz wycinanych fragmentów, nielegalnie przerzucanych do dziennikarzy ustawek, które mają na celu pokazanie, że osiem gwiazdek, program, który był zapowiadany, jest realizowany, a niestety jego realizacja oznacza stratę dla Polski, co zresztą było przedstawione przez pana ministra Patryka Jakiego, przez europosła w kontekście strat P K N Orlen. Dziękuję.
Dziękuję. Czy pytania Państwo macie?
Tak, ja rozumiem, że jest dużo bardzo ważnych kwestii, które panowie poruszacie, ale czy będą jakieś konkretne konsekwencje wobec chociażby byłego wiceministra Romanowskiego?
Mhm.
No bo trudno bronić tych rzeczy, o których słyszeliśmy, ustawianie konkursu, manipulowanie prokuraturą. No chyba będą panowie jakoś reagować, chociażby jako partia.
Znaczy, ale to wyjaśnijmy wszystko po kolei. Jeżeli chodzi o manipulowanie prokuraturą, to to jest jednak słowo za daleko, z całym szacunkiem dla pani, ale z tej rozmowy co najwyżej wynika to, że jest ustalane, to znaczy ministerstwo, gdzie był prokurator generalny, ustala z jednym z prokuratorów, jaki jest właściwy termin odpowiedzi na interpelację poselską. No i jest oczywiście żarty z tego, że jak trafi do upolitycznionego sędziego, no to może się skończyć różnie, ale równie dobrze można to powiedzieć publicznie. Więc ja bym tutaj nie przesadzał, jeżeli chodzi o tą sprawę. O drugą sprawę z kolei, to ja jeszcze raz chcę Państwu powiedzieć, jest zasadnicza różnica pomiędzy przetargiem a konkursem. Tym bardziej, że sam, to nie są moje słowa, to są słowa Najwyższej Izby Kontroli, że w tym wypadku minister miał prawo wyznaczyć cel danego projektu, to było jego prawo. Po drugie, miał ostatecznie prawo podejmować decyzję inną niż urzędnicy mu wskazali. W związku z tym podejmowanie, to znaczy realizowanie władzy publicznej o redystrybucji środków w taki, a nie w inny sposób, które zawsze może być uznane za subiektywne, jeżeli będzie przedstawiane jako ustawianie czegoś, to to będzie oznaczało, że w przyszłości ministrowie w ogóle nie będą podejmowali żadnych decyzji, bo wszystko będzie ustawianiem. No musimy znaleźć takie rozróżnienie, tym bardziej, że tak jak mówię, to nawet nie są moje słowa, tylko Banasiowej Najwyższej Izby Kontroli, który, która przyznała, że finalna decyzja o udzieleniu organizacjom dofinansowania każdorazowo należała do dysponenta, którym przyznano tutaj wyjątkowe i dyskrecjonalne uprawnienia. Więc, proszę Państwa, no to jest oczywiście, tak jak mówimy, temat w naszej ocenie temat zastępczy, po to, żeby nie mówić o kluczowych projektach inwestycyjnych, które bardzo są potrzebne Polsce, jak na przykład Centralny Port Komunikacyjny.
Ale na tych taśmach jest wprost mowa o wymyślaniu tak naprawdę przekonującego celu, o wymyśleniu przekonującej narracji. Jest, są nazwiska dla konkretnych ludzi, dla których mają trafić środki.
Mhm.
Tutaj chyba mówienie o subiektywnym doborze, wybieraniu konkursów to jest chyba no, mocny eufemizm.
No właśnie, tak jak wspomniałem, jak wskazuje Najwyższa Izba Kontroli na przykład, było tak, że minister ma prawo wskazywania celu danego wydatku. W związku z tym, wy, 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 znaczy tak, wymyślania, pani mówi wymyślania, mówię wskazywania, no to jest kwestia tego, ale że minister ma prawo, jak pani nawet mówi wymyślania celu, na który mają być przekazane środki, na takiej podstawie na przykład stworzono klinikę Budzik.
Wymyślanie go na bieżąco, tak to wyglądało.
To jest jeden z największych projektów w, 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 w Funduszu Sprawiedliwości, która uważam, że robi dużo pozytywnego, dużo więcej pozytywnego niż wymyślanie, które stosuje Donald Tusk w przypadku takich samych, znaczy ludzie Donalda Tuska w przypadku takich samych konkursów na anarchistyczne bojówki, które, które przed chwilą przeczytałem. Więc są dwa modele, każdy może zdecydować, który jest lepszy.
Ale nie uważa pan, że ta kolejność jednak tu ma znaczenie, że tutaj była najpierw mowa o nazwiskach ludzi, do których mają trafić te środki, a dopiero później o celach. To coś tu chyba jest nie tak.
No i rzeczywiście, rzeczywiście była mowa, tak jak mówię, że wskazywania celu. No celem na przykład może być wskazanie jakiejś konkretnej, no nie wiem, na przykład y, y, jakichś mediów. No może tak rzeczywiście być, a przepraszam, no trzeba sobie zadać pytanie, ale proszę zapytać teraz mediów konserwatywnych, czy mają teraz w czasach Donalda Tuska jakieś środki, czy dostają jakieś środki publiczne. Myśli pani, na jakiej zasadzie nie dostają?
Ale to w ogóle nie dotyczy mojego pytania, jakby pan się jakby nie odnosi do tego, że najpierw były wskazywane konkretne nazwiska ludzi, do których mają trafić środki, a dopiero później wymyślano cel, na który mają być przeznaczone.
No, dlaczego? No to bo tak jak, tak jak,
Proszę pana, no trudno tego bronić.
no ale właśnie tłumaczę pani, że minister miał prawo, nie moje słowa, tylko słowa na przykład z raportu N I K, że minister miał prawo wskazywania celu danego wydatku. Może się to komuś nie podobać, można uważać, że za subiektywne, ale tak jak wskazano, miał takie prawo. To jest, to, to jest jego dyskrecjonalne prawo.
Pan redaktor, pytanie? Czy ktoś jeszcze tak?
Ja bym chciał zapytać
Proszę.
To, to dobrze już.
jeszcze w ramach Funduszu Sprawiedliwości. Tomasz Mraz mówił o limitach, które miały służyć na kampanię wyborczą polityków Suwerennej Solidarnej Polski. Czy mogliby panowie się do tego odnieść?
Hmm.
Co mam taką kampanię?
Znaczy, jak, tak jak rozumieliśmy, tak, tak jak rozumieliśmy, to chodziło o to, że były przeznaczane geograficznie środki na ochotnicze straże pożarne. O to konkretnie chodzi. I, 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 I my uważamy, że dobrze, że były przeznaczane na ochotnicze straże pożarne, że to są lepsze projekty niż te projekty, które przed chwilą wskazywałem. Mogę jeszcze raz je odczytać, czyli jakieś anarchistyczne bojówki, czy, czy, czy edukacja na temat zmiany płci. Więc każdy może sobie przeznaczać środki jak chce. Celowo tam używane są słowa okręgi wyborcze po to, żeby wskazać, że to jest polityczne, a tak naprawdę, jeżeli były w jakiś sposób przekazywane, to były geograficznie, to znaczy w tym sensie, żeby było mniej więcej równomiernie po Polsce rozdzielone. Dlatego proszę pamiętać, no, ochotnicze straże pożarne są jednostkami publicznymi. Wszystko to są środki publiczne i instytucje, instytucje publiczne.
Dobrze, to ja panu, jeżeli, jeżeli, aha, tak?
Bo musimy już powoli, wiecie Państwo, tak, proszę.
To tylko, i tylko uzupełnię, jeżeli chodzi, i tylko jeszcze odpowiem na to pytanie, jeżeli pan jest zainteresowany takimi limitami, to wydatki województwa mazowieckiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok pan marszałek Struzik przeznaczał, a przekazywał pan minister Marek Sawicki. I bardzo dobrze, że wspiera Ochotnicze Straże Pożarne. Nie nazwałbym to limitem wyborczym Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Ja tylko cytowałem.
Dobra, rozumiem.
Ja jedynie co mogę spytać, czy, czy mogliby Państwo się odnieść do prokuratorskich zarzutów w stosunku do pana, Państwa kolegów, do Michała Wosza oraz Marcina Romanowskiego?
Tak? Tak? Tak.
Czy mogli Państwo się, się odnieść, czy nie będzie to sprawiało kłopotów i ogólnie co do całej sytuacji?
To ostatnie pytanie.
Znaczy, to, to, to znaczy, tak, oczywiście, no, czytaliśmy, oczywiście wiemy to z mediów, że, że mają otrzymać takie zarzuty.
Za Pegasusa, za zakup Pegasusa. No, każdy z Państwa widzi, że ja też uważam, że zakup akurat tego systemu Pegasus, premier Tusk się na przykład chwalił, że schwytano rosyjskich szpiegów, schwytano na przykład dzięki temu systemowi. W związku z tym przekazywanie to jest system, który służył polskiemu państwu. Jeżeli za to mają być stawiane zarzuty, a skręcane mają być sprawy takie jak Grodzkiego, afera śmieciowa, czy, czy ciągle niedokończona sprawa Nowaka, gdzie jak w pierwszym przypadku znaleziono, znaczy dwieście pięćdziesiąt osób zeznało o, o przyjmowaniu korzyści majątkowych w przypadku pana Grodzkiego i ta sprawa jest skręcana, jest okej, a zakup Pegasusa to ktoś ma iść za to do, do więzienia. Wiecie Państwo, no, to jest właśnie, to jest tak naprawdę skandaliczne. To właśnie nie jest sprawiedliwe, jeżeli czegoś się szuka w tych wszystkich sprawach. Dziękuję
Dziękujemy bardzo, musimy iść na
Czy ja mogę jeszcze tylko jednak dopytać, czy pan, bo ja nie wiem, czy pan jest świadomy, jak bardzo nieprzekonująco brzmią te tłumaczenia, znaczy jednak mimo wszystko subiektywny wybór celi, celów, na które mają iść środki, to jest całkiem co innego niż rozdysponowanie środków na konkretne osoby i wprost była mowa o tym, że później jest wymyślany cel.
Państwu uprzejmie. Dziękuję.
No proszę pana, to jakby to te tłumaczenia nie...
Nie, nie później jest wymyślany, ale to, nie, bo to nie jest prawda. To nie jest tak, że później jest wymyślany cel. Wcześniej był, wcześniej był wskazywany cel.
Z tej rozmowy tak nie wynikało. Z tej rozmowy była, w tej rozmowie była mowa o tym, że mają trafić środki do konkretnych osób i że ma być wymyślona konkretna narracja, która ma to uprawdopodobnić.
Nie, z tej rozmowy. Ale,
narrację to chyba
Tam
ale, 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 ale.
pan radny.
było to bardzo jasno powiedziane.
To znaczy, to, to jeszcze raz właśnie pani mówię, może się to komuś podobać bądź nie, ale minister miał prawo wyznaczania tego celu wcześniej, tak jak pani mówi. A w przypadku tego, że pani, pani mówi, że minister wskazywał, na przykład tego, w stosunku tego głównego zarzutu, gdzie najwięcej poszło środków, czyli na te ochotnicze straże pożarne, to chyba minister w ogóle miał takie prawo samodzielnie wskazywać, gdzie to tak, tak, wynikające z rozporządzenia.
To wynikające rozporządzenia zostało to ocenione przez Najwyższą Izbę Kontroli.
Więc no tutaj pozostajemy przy różnicy zdań. Dziękuję bardzo.
Dobra, a jeśli chodzi o...
To więcej, była,
Przepraszam, przepraszam,
Ostatnie, ostatnie pytanie.
była co więcej opinia Powiatowej Straży Pożarnej, więc jakby dziękuję bardzo.
przepraszam, przepraszam. Proszę Państwa, bo umawialiśmy się, bo nie chcemy, żebyście potem pokazywali, że uciekamy,
Musimy iść na spotkanie.
My też czekaliśmy na panów, ale
ale umówiliśmy się.
Ja
ostatnie
Ja, ja wiem, ja
rozumiem, no.
pytanie, tylko odnośnie
wiem, ja wiem.
Dobrze.
wpisu posła Zembaczyńskiego, które pozwolę zacytować: utopiono moje zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez Zbigniewa Ziobrę w sprawie fundacji Ex Bono.
O, ostatnie.
I pytanie, czy prokuratura za czasów Zjednoczonej Prawicy działała na telefon?
Ale to, no to, to, to jeszcze raz, akurat ta rozmowa, no tak jakbyśmy ją widzieli, nie dotyczyła tego, żeby nie udzielać temu konkretnemu posłowi odpowiedzi, tylko ile jest czasu na udzielenie tej odpowiedzi. Więc on ostatecznie tą odpowiedź otrzymał, tylko że później. To zasadnicza różnica, to po pierwsze. A po drugie, w przypadku tych zawiadomień, no przynajmniej z tego, co my wiemy, to one było, one było sprawdzane przez sąd i prawomocnie zostało, prawomocnie zostały, za wyjątkiem jednego, prawomocnie zostały umorzone. To jest decyzja sądu, więc to, to nie skarżyć się na prokuratorów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, mamy spotkanie z mieszkańcami.
Dziękujemy.